Kolejny balon z Brzeźnicy poleciał w kosmos. Dzięki trzem kamerom rejestrował to, co dzieje się na dole. Pierwszą białą kulę wypełnioną helem uczniowie wypuścili zeszłego roku, ale i tym razem było sporo emocji. Balon wyposażony był nie tylko w nadajniki, urządzenia pomiarowe i kamery. W górę poleciało jajko i ciastko.
Na tej wysokości temperatura może dochodzić nawet do minus sześćdziesięciu stopni. Cały czas jedna z kamer robi poklatkowo co sekundę zdjęcia na, na jajko, na ten nasz eksperyment, więc będziemy oglądać, co z tym jajkiem się stało w tak niskiej temperaturze i w tak niskim ciśnieniu.
Poleciało do granic kosmosu, bo to jeszcze nie jest kosmos, do granic kosmosu poleciało ciastko, które zostanie następnie wylicytowane i pomoże w leczeniu jednej z uczennic tutejszej szkoły.
Do wspólnych badań naukowych zaproszeni zostali uczniowie Zespołu Szkół numer dwa imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego w Dębicy, którzy kosmosem pasjonują się od dawna.
Między innymi dzięki tej współpracy właśnie mamy dużo, zyskujemy bardzo dużo doświadczenia, nowych właśnie, nowe doświadczenia, nowe, poznajemy nowych fajnych ludzi i ciekawe pomysły.
Pół godziny to będzie leciało i według naszych obliczeń, a w zasadzie to obliczeń programów komputerowych, gdzieś w okolicach
My dostarczamy dodatkowych czujników, dodatkowych narzędzi pomiarowych i będziemy mierzyć temperaturę w stratosferze, ciśnienie w przeliczeniu na wysokość i będzie to jak gdyby uzupełnienie naszej pierwotnej misji CanSat. Na konkursie byliśmy wystrzeleni na dwa kilometry około, a tutaj będziemy na trzydziestu kilometrach.
Nasze koło naukowe w tej chwili już podejmuje takie bardzo zaawansowane prace badawcze i każda taka możliwość, gdzie możemy sobie przetestować to, co tutaj, prawda, uczniowie robią w sensie pomiarów, prawda, to wykorzystują. Także rozwijamy się, Mars dalej jest w naszej szkole w centrum zainteresowania, no a chłopcy po prostu tutaj będą przeprowadzali cały czas badania.
Wysłanie balonu stratosferycznego w niebo to nie jedyna atrakcja pikniku naukowego Na skrzydłach pasji. Były między innymi występy dzieci, gry i zabawy, kącik naukowy, dmuchańce i pyszne jedzenie. Wydarzenie zorganizował Szkolny Klub Łączności Szkoły Podstawowej w Brzeźnicy przy wsparciu partnerów.